Dzień dobry moi kochani, witam Was w formie filmu, który w sumie u mnie jest dosyć rzadko, a ja bardzo lubię nagrywać te odcinki, bo dzisiaj odpowiemy sobie na pytania, które zadawaliście mi na moim Instagramie. Będą niektóre niewygodne, będą takie, które Was bardzo długo męczyły, więc myślę, że nie będziemy się nudzić. Czy jesteś z Jayem? Dlaczego w programie Mafia byłaś taka niemiła dla Naruciaka? Jak wygląda sytuacja z Subaru? Czy Łukasz Cię zdradził i czy nie czujesz się dziwnie tak często przebywając w jego otoczeniu? A oprócz tego, nie bez powodu obok mnie jest tutaj taka ogromna paczka. Ostatnio dostałam zestaw LEGO Technic bolidu F1 Ferrari SF24 i jest to, muszę się przyznać, największy zestaw, jaki dostałam kiedykolwiek. Ale o nim opowiem Wam w dalszej części tego odcinka, ale chciałam, żeby <laughs> było tutaj na pierwszym planie. Jest to duże, tak? Więc myślę, że możemy sobie zacząć od pytań chyba prostych, nie wiem, ale wiem, co mnie czeka później, więc po prostu zacznijmy na nie odpowiadać. Pierwsze pytanie. Czy byłabyś w stanie umówić się z widzem? <sighs> Boże, pierwsze pytanie, ja nie wiem. Raczej nie chciałabym próbować wchodzić w taką relację, bo nie byłabym w stanie zaufać takiej osobie. Po prostu miałabym z tyłu głowy cały czas to, że ona chce mnie wykorzystać, nie wiem, pod jakieś zasięgi albo coś takiego. No, nie wiem, czy jest to dobre, czy jest to złe. Dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie, ale według mnie nie. Pytanie, które się przewija już chyba prawie rok. Czy jesteś z Jayem? Nie jestem z Jayem, ale często pojawiały się takie domysły wasze, jakieś tam na TikToku, na Xie widziałam, ale nie, nie jestem z Jayem, bardzo się lubimy, ale nic między nami nigdy nie było i nie będzie. Czy w dzieciństwie składałaś klocki LEGO? Jeżeli chodzi o same klocki LEGO, to składałam klocki LEGO, ale nie składałam zestawów. W dzieciństwie miałam takie pudełko, w którym były różne klocki LEGO i z tych klocków właśnie układałam sobie na przykład stajnie dla koni <laughs> albo wybieg dla koni, tego typu rzeczy. Jeżeli chodzi o zestawy, to mam bardzo małe doświadczenie z nimi. Jakbyś miała wybrać kogoś z influencerów, z kim mogłabyś złożyć ten zestaw jeszcze raz, to kogo byś wybrała? Jest to samochodziarski zestaw bolidu, pewnie z kimś samochodziarskim. Jedna osoba, która mi przyszła teraz na szybko do głowy, to jest Ola Grażynka, dziewczyna od Kamila Buddy. Jezu, jak ja to wytłumaczyłam naokoło w ogóle. W każdym razie Ola, bo przed chwilą u mnie była po dubajską czekoladę, którą jej kupiłam na moich <laughs> wakacjach, więc ona mi przychodzi do głowy, bo z Kamilem z Buddą myślę, że nie mielibyśmy za bardzo o czym rozmawiać, a z Olą wiem, że mamy dużo tematów na rozmowy, więc myślę, żebyśmy się tutaj rozłożyły z herbatką na ploteczki i składałybyśmy właśnie ten zestaw. Wróćmy na chwilę do zestawu LEGO, który składałam i moi drodzy, wygląda on następująco. Ledwo mi się mieści w kadrze, jest ogromny i nie powiem, troszeczkę się musieliśmy nagimnastykować, żeby go złożyć, bo ja go składałam w grupie znajomych, piliśmy sobie herbatkę i rozmawialiśmy, więc bardzo fajnie nam to poszło i patrzcie, jak on wygląda.
Mega profesjonalnie. Jak widzicie, jest on mega autentycznie odwzorowany, szczególnie te opony zrobiły na mnie mega wrażenie. A jak poruszymy kierownicą, to nam się tutaj wszystko rusza. W silniku też wszystko działa i ten model jest odwzorowany w skali 1:8. Oprócz tego zawiera również inne realistyczne funkcje, jak na przykład dwubiegową skrzynię biegów, regulowany spoiler oraz zawieszenie. Swoją drogą było dużo pytań do mnie, a teraz ja zapytam Was, kogo zabralibyście na wyścig Formuły 1? Jak myślicie, z ilu klocków składa się cały zestaw? Czy wiecie, ile okrążeń mają do pokonania profesjonalni kierowcy w wyścigu Formuły 1? Czy są to w ogóle jacyś wielcy fani tego sportu? Czy wiecie, jaką średnią prędkość rozwijają bolidy Formuły 1 w wyścigu? Dajcie znać w komentarzu, czy znacie odpowiedzi na te wszystkie pytania, a Was zachęcam do kupienia tego zestawu. Link macie w opisie. I zapraszam do dalszej części pytań. Kogo zabrałabyś na wyścigi Formuły 1? Miałam już okazję być pierwszy raz na właśnie wyścigach w Austrii i zabrałam moją przyjaciółkę, która jest wielką fanką, w dzieciństwie bardzo dużo oglądała ze swoimi rodzicami. A drugi raz myślę, że wzięłabym może Faustynę. Wiem, że Łukasz też by chciał pewnie. Myślę, że to są dobre typy, które mogłabym zabrać, żeby mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda na żywo, bo wiem, że oni się tym najbardziej jarają. Znienawidzone pytanie przed nami. Jak wygląda sytuacja z Subaru? Boże, ile ja dostaję tych pytań na Instagramie, nawet nie tylko od Was, od widzów, tylko też od moich znajomych. Ja wyglądam teraz na zadowoloną, ale ja jestem załamana tym samochodem. Już mi się chce płakać, ja po prostu mam taką reakcję na ten samochód, bo wyobraźcie sobie, że marzycie o samochodzie, wiecie, jak on będzie wyglądał, kminicie jak pieniężnie, czy dacie sobie radę, Boże, się teraz popłaczę, masakra. Czy sobie dacie radę finansowo, żeby to okej, 100 tysięcy, no dobra, okej, to jest wymarzone auto, kupujecie bazę, kupujecie wszystkie rzeczy do niego, odbieracie auto w maju tamtego roku, jest marzec i nawet nie zdążycie się nim przejechać, bo okazuje się, że silnik jest dead. I później już jest tylko gorzej, już są tylko problemy, tylko złe osoby, które brały ten samochód, tylko osoby, które mi go jeszcze bardziej niszczyły. Obiecanki od tych osób, że ta za tydzień będzie gotowe, wyjedzie, już jest prawie gotowe, po czym my odbieramy samochód, on jest jeszcze w gorszym stanie niż był wcześniej. No po prostu to jest jedna wielka tragedia i to auto miało mnie wynieść 100 tysięcy, może trochę ponad, a aktualnie myślę, że spokojnie dobiliśmy już do 200. To już jest rok zaraz z tym samochodem i ono dalej nie jeździ, nie? No masakra po prostu, tragedia. Muszę zrobić chwilę przerwy. <laughs> Najgorsze jest to, że ja nie mogę tego auta już sprzedać, bo nikt mi za to auto nie zwróci tylu pieniędzy, ile ja w nie włożyłam. W życiu mi nikt tego samochodu nie kupi za 200 tysięcy. No, nie ma takiej opcji, no, więc bardzo dużo straconych pieniędzy w moim wykonaniu, no ale Nic już z tym nie zrobię. W którym domu, w którym kiedykolwiek mieszkałaś, czułaś się najbardziej komfortowo? Tutaj odpowiedź jest dla mnie bardzo prosta. Najbardziej komfortowo czułam się... O, chciałam powiedzieć na jakiej ulicy. <laughs> Czułam się najlepiej w moim poprzednim domu, czyli tym, w którym mieszkaliśmy z Kingą i z Łukaszem. Tam było wspaniale i powiem Wam szczerze, że do teraz wracam myślami bardzo do tamtego okresu. Ja pamiętam, że jak już wiedziałam, że się wyprowadzałam z tamtego domu, ja wiedziałam, ja sobie mówiłam, że będziesz żałować tych chwil teraz, że nie będziesz mogła do tego wrócić. I naprawdę żałuję, tamten dom był naprawdę wspaniały i życie tam było wspaniałe i bardzo doceniam to, że miałam w ogóle taką możliwość mieszkania w takiej chacie, bo ona była niesamowita, klimat tam był niesamowity. Jak się spotykaliśmy wieczorami, do nas ludzie przyjeżdżali, graliśmy sobie w gry. To było naprawdę cudowne i tego mi bardzo brakuje. Czy planujesz kupić swój własny helikopter? Nie, nie planuję, bo są to ogromne koszty. Nie zarabiam na tyle, żeby było mnie stać, myślę, że kiedykolwiek na helikopter. To jest w kilku milionach liczone, a utrzymanie też jest bardzo drogie. Jeżeli uda mi się w tym roku zdać licencję, taki mam plan, taki mam cel i dążę cały czas do niego, jakby nie biorę pod uwagę tego, że mi się nie uda zdać tej licencji, więc licencja w tym roku musi być. I jeżeli ją zdam, to po prostu będę wynajmować sobie śmigłowce do lotów, a kto wie, może kiedyś będę pracować w tym zawodzie. Nie wykluczam tego, bo niektórzy myślą, że ja po prostu robię sobie z nudów tą licencję, ale nie. Robię ją też dlatego, że uważam, że jest to bardzo ciekawa praca, fajna i widzę siebie w jakimś tam stopniu w takiej właśnie robocie w przyszłości. Czy będąc wolną chcesz odzyskać stare znajomości, które przez związek trochę podupadły? To jest ciekawe pytanie. Jeżeli dobrze rozumiem, o co w nim chodzi, to to, że straciłam jakieś znajomości przez mój związek, tylko że ja uważam, że nie straciłam znajomości przez mój związek. Poprzedni z Łukaszem, obstawiam, że chodziło o Łukasza, więc wypowiadam się na temat Łukasza, bo tutaj jeżeli chodzi o Kraków, no to wydaje mi się, że nawet ten kontakt z tymi ludźmi z ekipy był lepszy, jeżeli my byliśmy razem. A jeżeli chodzi o moich znajomych ze Śląska, takich moich przyjaciół, których wy nie widzicie na co dzień na kamerze i na moich socialach, to z nimi mój kontakt się w ogóle ani trochę nie zepsuł i jest cały czas taki sam, tak samo dobry, tak samo jestem wdzięczna za nich, więc tutaj nic się nie zmieniło. W ogóle jeżeli chodzi o pytania, które mi zadawaliście, to 80% z nich było o moje relacje, o związki, więc będzie tych pytań tutaj dużo, ale no, to Was najbardziej interesuje, więc to wrzuciłam do filmu. Czy z kimś aktualnie się spotykasz? Już kilka miesięcy nie spotykam się z nikim. Czy czujesz się lepiej jako singielka, czy w związku? Nie czuję się dobrze jako singielka. Znaczy są momenty, w których bardzo sobie chwalę to, że jestem singielką, bo mogę robić co chcę, kiedy chcę. Nie czuję żadnych ograniczeń, także też żeby nie było, to nie jest tak, że czułam jakieś ograniczenia w poprzednich moich relacjach, ale po prostu czuję się taką wolność, że nie trzeba patrzeć na drugiego człowieka względem niektórych rzeczy, że po prostu Mówię, ale co sobie tutaj, no to sobie lecę tutaj, nie pytam nikogo. Ale nie czuję się dobrze jako singielka, bardzo brakuje mi drugiej osoby. Często są wieczory, w których jest mi po prostu smutno. Jezu, ja będę płakać cały czas na tym filmie, a to nie chodzi o to, Boże, przestań, co mi jest dzisiaj? To totalnie nie jest pytanie, na którym ja powinnam płakać, nieważne, po prostu nie czuję się dobrze jako singielka, ale też uważam, że jest mi to bardzo potrzebne teraz, żebym przeżyła ten okres, kiedy jest mi nie do końca dobrze jako singielka. I jeżeli ja dojdę do momentu, w którym ja będę czuła się wspaniale jako singielka, to wtedy będę gotowa na nową relację lub związek. Dziękuję. <laughs> Rozpocznijmy pytanie klucz, na którym mam nadzieję, że nie będę płakać, aczkolwiek nie zwracajcie na to uwagi, bo ja po prostu tak reaguję na emocjonalne rzeczy z mojego życia. Ja po prostu niekiedy mówię w emocjach coś do kogoś i to nie jest smutne i ja się popłaczę. Czy Łukasz cię zdradził i czy nie czujesz się dziwnie tak często przebywając w jego otoczeniu? Więc może zacznę od drugiego członu tego pytania. Nie czuję się dziwnie będąc w otoczeniu Łukasza, czuję się bardzo dobrze. Uważam, że przeżyliśmy bardzo dużo fajnych chwil. Jestem mu bardzo wdzięczna za to, w jakim miejscu jestem aktualnie. Wręcz lubię przebywać w jego towarzystwie i nie odczuwam z tego powodu żadnego takiego, że o nie, mój były chłopak, o czym ja mam z nim gadać. Totalnie nie. Bardzo dobrze mi się w dalszym ciągu rozmawia z Łukaszem, dobrze mi się z nim spędza czas. A co do tego, że często przebywamy w swoim towarzystwie, nie uważam tak. Teraz nie widzieliśmy się chyba ze 2 miesiące i zobaczyliśmy się dopiero na... Były pewne podejrzenia na TikToku, że Łukasz mnie zdradził przez to, jakie TikToki, jakie relacje dodawałam w tamtym okresie, więc dementuję wszelakie plotki. Jest to nieprawda, Łukasz mnie nigdy nie zdradził, ale mam pewną niewygodną historię, którą naprawdę w skrócie chciałabym Wam opowiedzieć. Myślę, że jeżeli chodzi o bardziej rozbudowany temat, to nie wiem, może za pół roku, może za rok Wam opowiem, bo ja przeżywając to, co przeżywałam w listopadzie i w grudniu, to jak opowiadałam tą historię moim znajomym, rodzinie, to oni po prostu patrzyli na mnie i oni nie wierzyli, że jest to możliwe, że to mi się przytrafiło. To wszystko brzmiało po prostu jak historia z jakiejś ukrytej <laughs> prawdy, albo dlaczego ja. Też bardzo często sobie zadawałam pytanie, dlaczego ja. Więc zacznijmy tą historię, ale najpierw zrobię cut, żeby się jeszcze trochę uspokoić. Teraz oficjalnie na tym filmie mogę powiedzieć, że spotykałam się z kimś przez kilka miesięcy i spotykałam się z tą osobą bardzo szybko wchodząc w relację po zerwaniu z Łukaszem. I uważam, że był to bardzo wielki błąd i chcę przed tym przestrzec, bo ja uciekając od mojego problemu, który jeszcze się nie zakończył, jeszcze jakby nie opłakałam tego mojego związku z Łukaszem, nie doszłam do siebie, nie przemyślałam rzeczy, które tam poszły nie tak, tylko od razu myślałam, <laughs> bo byłam zapewniana przez tą drugą osobę, że To jest przeznaczenie, że my się spotkaliśmy w takim okresie, że i on zerwał z dziewczyną i ja. I że po prostu mieliśmy o czym rozmawiać i później ta relacja się po prostu bardzo szybko nabrała tempa i no zaczęliśmy się spotykać, tak? I to trwało kilka miesięcy, byliśmy na wakacjach, byliśmy razem na weselu moich przyjaciół. No wiecie, to już szło w taki... Ja myślałam, że trwałą relację i bardzo ufałam tamtej osobie, byłam pewna w ogóle tej osoby w 100%. No i może nie będę zagłębiać się w szczegóły, myślę, że tyle informacji Wam na ten moment wystarczy. No i w listopadzie, nie będę też opowiadać dokładnie, co się stało, ale bardzo moja kobieca intuicja została nadszarpnięta i bardzo zachowania tej drugiej osoby skłoniły mnie do tego, żebym napisała do jego byłej dziewczyny. No i w skrócie okazało się, że ta druga osoba, z którą się spotykałam, prowadziła po prostu podwójne życie. Mi mówiąc, że zerwał z dziewczyną, okazało się, że wcale z nią nie zerwał, tylko dalej byli w związku. On, zaczynając spotykać się ze mną, dalej był w związku ze swoją poprzednią dziewczyną i w trakcie spotykania się ze mną oni zerwali i w trakcie spotykania się ze mną dalej ten chłopak cały czas walczył o powrót tej swojej byłej dziewczyny. Czyli można powiedzieć, że byłam takim... że byłam po prostu takim przeczekaniem. Ogólnie jest mi bardzo ciężko o tym mówić, bo ja nie płaczę z powodu tej osoby, bo ja wiem, że ona jest dla mnie nic nie warta. Tylko jest mi przykro, że ktoś pomyślał, że jestem dobrą opcją na przeczekanie i wyciągnięcie ze mnie reklamy swojej firmy i uważam, że tylko o to tam chodziło, że nie było tam żadnych relacji. Było bardzo dużo kłamstw. Później dostałam od tej dziewczyny, jak już jej opisałam całą moją relację, bo coś mi nie pasowało, ona mi opisała, że też jest w szoku i że nie wiedziała o tym, zaczęła mi też wysyłać screeny, zdjęcia, ja jej też zaczęłam wysyłać. Dochodziło do takich sytuacji, w których on widział się ze mną rano, a z tamtą dziewczyną widział się wieczorem i mają zdjęcie na przykład, że on jej dawał kwiaty i tak dalej. Więc no jest to ciężkie, bo w momencie, kiedy ufa się komuś w 100% i zna się go naprawdę kilka miesięcy, uważam, że jest to już trochę, to ja byłam naprawdę w szoku i mnie to totalnie rozwaliło. Totalnie mnie rozwaliło, że uważałam się za osobę, która jest w stanie poznać złego człowieka i wyczytać z niego, że coś jest nie tak i coś tutaj nie pasuje. No. Więc cieszę się, że w końcu mogę Wam o tym opowiedzieć, bo teraz się trochę wyjaśnią też moje TikToki z tamtego okresu, bo ja to bardzo źle przeżywałam. Wtedy też nie było odcinków na moim kanale, chodziłam do psychologa co 2 dni. Wręcz modliłam się o to, żeby była już godzina wizyty u mojej pani psycholog, która mnie bardzo szybko, uważam, i tak z tego wyciągnęła. I teraz ogólnie czuję się już dobrze, ale wydaje mi się, że to było takie ostrzeżenie od świata dla mnie, Że jeżeli ja dla kogoś jestem dobra i jestem dobrą osobą i mam dobre intencje, to nie znaczy, że ta druga osoba ma takie same intencje względem mnie. I myślę, że już jestem na etapie wybaczenia tamtej osobie, bo bardzo długo żyłam w nienawiści, w pretensjach, w takich pytaniach. Marzyłam o tym, żeby z nim porozmawiać, żeby mi powiedział dlaczego i że co w ogóle spowodowało to, że on mi mówił takie rzeczy i w tym samym momencie jakby był w innej relacji i to bardzo głęboko. Bardzo długo chciałam znać odpowiedzi na te pytania, a teraz już nie chcę, bo ta osoba i tak by mi nie powiedziała prawdy, że jak była w stanie mi kłamać tak prosto w twarz z takimi bardzo poważnymi rzeczami. I teraz było pytanie, czy ktoś mnie zdradził. No ogólnie to tak. I to nie raz. I były to zdrady przez kilka miesięcy, których ja nie zauważyłam, a dostawałam znaki od wszechświata, więc moje drogie dziewczyny, kobieca intuicja, zaufajcie jej. Ale ja wiem, że jak się ma klapki na oczach i jest się w fazie po prostu zauroczenia, to nic nie widać. Ale kiedyś z chęcią Wam opowiem całą tą historię, jak już nie będę reagować tak, jak reaguję teraz, bo to pokazuje, że jeszcze nie do końca ten temat jest dla mnie zamknięty, ale już na szczęście nie pałam tak wielką nienawiścią do tej osoby, bo mnie po prostu męczyło energetycznie to, że ja tak wiele złej energii mam do tego człowieka i nie chcę już tego po prostu mieć. I dobrze, że to się wydarzyło tam pod koniec listopada w grudniu, że czekałam bardzo na koniec roku, żeby sobie móc to tak po prostu odciąć grubą linią i zacząć ten rok od początku. Chyba nic więcej nie chcę powiedzieć na ten temat. No. Jak wygląda Twój kontakt z wujkiem Łukim? Chyba odpowiedziałam na to ostatnio. Jest fajnie. Wiem, że Łukaszowi jest bardziej ciężko mieć ze mną kontakt. Wiem, że mi jest trochę łatwiej. Ja lubię spędzać czas w jego towarzystwie, więc no nie mamy do siebie złej krwi, przynajmniej ja tego nie odczuwam. Między nami jest naprawdę spoko. Twoje największe marzenie na 2025? Chciałabym dobrze czuć się jako singielka w 2025. Chciałabym, żeby moje Subaru zaczęło jeździć i żebym mogła nacieszyć się tym samochodem w końcu, żeby to był taki prezent za moje wycierpiane krzywdy pod koniec tamtego roku. Chciałabym zdać licencję, ale wydaje mi się, że to nie jest marzenie, tylko to jest cel, który ja spełnię. Bardzo chciałabym zacząć już coś robić w kierunku wybudowania swojego domu. No tylko, że ja jestem sama. <laughs> Boję się, że rozpocznę budowę, zacznę robić swój dom marzeń i się okaże, że nie wiem, zacznę się z kimś spotykać i ten plan po prostu się rozwali, więc na razie to zostawiam na później, ale już odczuwam brak takiego swojego miejsca, mimo że bardzo dobrze się czuję w tym mieszkaniu ogólnie tutaj, to wiem, że to nie jest moje mieszkanie i to nie jest mój dom na stałe. Wiem, że ja tu nie spędzę całego życia, więc już odczuwam brak miejsca, w którym spędzę całe swoje życie, tak.
Jak ci się mieszka samej, czy nie czujesz się samotna? No, tak jak mówiłam wcześniej, niekiedy są wieczory, dni, w których czuję się samotna i potrzebowałabym kogoś do przytulenia, do porozmawiania wieczorem, do obudzenia się przy kimś, ale ogólnie rzecz biorąc, podsumowując całe moje mieszkanie tutaj, to czuję się naprawdę dobrze, nie spodziewałam się, że będę się czuła tak dobrze i według mnie to też jest dobry dobór mieszkania do tego, czego ja potrzebowałam, więc czuję się tutaj naprawdę dobrze i póki co jeszcze tutaj zostanę. Czy umiałabyś związać się z kimś, kto nie nagrywa na YouTubie i nie jest połączony z tym światem? Ta osoba, o której mówiłam wcześniej, nie była totalnie powiązana z tym światem, a bardzo dobrze mi się spędzało z nim czas właśnie ze względu na to, że nie był połączony z tym światem. I jakoś tak było mi łatwiej, bo każdy miał swoje rzeczy. Ja miałam tutaj swoją pracę, swoje rzeczy do zrobienia, on miał swoje rzeczy do zrobienia, ale jego praca też była bardzo elastyczna, przez to bardzo się dobrze zgrywaliśmy pod względem spotykania się, bo po prostu ja byłam w stanie, wiecie, zrobić w jeden dzień to, co miałam na kolejny i wtedy ten jeden dzień miałam cały wolny i on mógł tak samo i też jeżeli miałabym się z kimś spotykać, no to kurczę, fajnie, żeby miał elastyczne <laughs> godziny pracy. Ale tak, normalnie, myślę, że jak najbardziej i myślę, że w ogóle nawet bym trochę wolała. Nie wiem, nie myślałam nad tym. Dlaczego zwykłe BMW, a nie BMW M2? Podstawowa różnica: cena. Moje BMW K2 Pony, który jest cudownym samochodem, jestem po prostu zachwycona nim, nie żałuję żadnej złotówki wydanej ten samochód i ono mnie kosztowało 110 tysięcy plus przeróbki, czyli dajmy, że 110 tysięcy podstawa, 12 chyba kosztowało oklejenie, spoiler kosztował 5 i jakieś tam drobne naprawy to chyba też kosztowały z 5 albo 8, więc tyle łącznie kosztował mnie ten samochód. A jeżeli kupiłabym BMW M2, to ta kwota byłaby spokojnie razy dwa, <laughs> tak myślę. A ja tak szczerze nie czuję jakiejś potrzeby posiadania M2. Jasne, jest to zarąbisty samochód i kiedyś był na mojej liście marzeń, ale znalazłam właśnie dwójkę zwykłą, która mi się bardzo podoba, dołożyłam spoiler i wygląda tak samo zajebiście według mnie. Więc tutaj po prostu wybór poszedł ze względu na cenę i też na cenę serwisu M2 jest o wiele droższa. Ciekawostka, bywało tak, że odpalaliśmy samochody z poczciwym Krzychem obok siebie i mój samochód jest głośniejszy. <laughs> Więc po co mi M2? Dla mnie jest najważniejszy dźwięk samochodu, wydech i spoiler. I mam te dwie rzeczy w tym moim autku, jestem bardzo zadowolona. I teraz pytanie, które mnie bardzo ogólnie stresuje. Dlaczego w programie Mafia byłaś taka niemiła dla Naruciaka? I teraz tak, nie przygotowałam się na tę odpowiedź, nie mam żadnych PR-owców, nie konsultowałam z nikim odpowiedzi na to pytanie i powiem Wam tylko, że mi też jest bardzo głupio za tą mafię. Jak to oglądałam, było mi bardzo głupio. Ja nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego we mnie wstąpiła ta zła część mnie, bo ja wiem, że mam w sobie tą swoją złą część, która już według mnie, już dawno jej nie ma, tak mi się wydaje. Jak dostałam zaproszenie do tej mafii, to wiedziałam, że muszę się pokazać z jak najlepszej strony Tylko że ja to wzięłam źle, bo ja to wzięłam z jak najlepszej strony pod względem wygrana. Wygrana, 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 a nie właśnie zabawa, content, relacje i tak dalej. I uważam, że to był właśnie mój błąd w tamtym momencie, że ja bardzo byłam nastawioną na wygraną i przez to właśnie, <laughs> że Naruciak, no nie oszukujmy się, no zrobił dziwne ruchy bardzo w tej grze, to my wszyscy po prostu na niego, że to jest on. I fakt, te moje odzywki były po prostu słabe i byłam pewna, że robimy dobrze, wyrzucając go z programu. A jeżeli chodzi o całą sytuację tych wiadomości, komentarzy, które na mnie wpadły w tamtym momencie, było to okropne i to było moje najgorsze w mojej całej karierze zderzenie się z hejtem. Znaczy z hejtem. Były tam też hejterskie komentarze, tak? Były hejterskie, były też takie po prostu zaznaczające, że słabo się odezwałam do niego. Pamiętam, że Weronika do mnie zadzwoniła, bo ja już dałam znać na grupie, że ja nie wiem, co ja mam robić, że ludzie piszą do firm, z którymi ja współpracuję, że jestem złą osobą, złym człowiekiem, a ja wtedy na tamten moment bardzo pracowałam nad sobą, też u psychologa i tak dalej, żeby, wiecie, dobrym człowiekiem. I po prostu na mnie spadła wtedy ta fala i ja sobie z nią po prostu nie poradziłam. Byłam pewna, że sobie poradzę, nie poradziłam sobie w ogóle w żadnym stopniu. Pamiętam, że ja wtedy w ogóle wyjechałam w góry, nie patrzyłam na komentarze. Werka do mnie, kochana w ogóle, dziękuję. Zadzwoniła, rozmawiała ze mną chyba z 40 minut i mnie pocieszała. Mówiła, że co mam zrobić, że wiem, jakim jestem człowiekiem, że wiem, co miałam wtedy na myśli i absolutnie, żeby nie było, nie miałam na myśli zgnojenia Naruciaka, zrobienia mu krzywdy psychicznej albo pastwienia się na nim. Totalnie, totalnie nie o to chodziło. Ja tam się odzywałam dlatego, że myślałam, że on jest z mafii i koniec. I jakby tylko do tego się tyczyło. Pamiętam też, że sam Naruciak do mnie zadzwonił chyba 2 dni po całej akcji. Mnie ze mną rozmawiał, że może przyjedzie, że może to przegadamy, że może sobie zrobimy razem zdjęcie, żeby ludzie jakby już ze mnie zeszli. No i uważam, że jakbym wtedy zrobiła sobie z nim zdjęcie i wstawiła na storkę, to totalnie w ogóle wy jeszcze bardziej byście się na mnie rzucili. W ogóle bardzo mu dziękuję za ten telefon, bo ja bardzo doceniam. I gadałam z nim i też mówiłam, że w ogóle nie miałam na myśli tego i tak dalej, więc rozmowa się odbyła, żeby nie było, ale też już nie chciałam się tak odzywać, że cały internet przeciwko mnie, a ja nagle mówię, przeprosiłam go, proszę zostawcie mnie, bo ja wiem, że i tak by mnie ludzie nie zostawili wtedy. Więc teraz wam mówię, że ogólnie tam nie było żadnej kłótni, nie było żadnej spiny, nikt do nikogo nie miał żadnego żalu. Rozmawiałam z Naruciakiem też dodatkowo 2 dni po całej akcji. Były przeprosiny. <laughs> Jezu, jak ja to źle wtedy przeżyłam, masakra. No ale myślę, nie wiem, czy ta odpowiedź jest satysfakcjonująca, ale mówię wam, jak to wyglądało z mojej perspektywy i cieszę się, że jest to już za mną. I następnym razem, jak będę w jakimś programie, w którym się po prostu gra w jakąś grę, to muszę po prostu przekliknąć siebie nie na 100%, żeby wygrać i że to jest pokazanie się światu, tylko właśnie, żeby się przy tym fajnie bawić i nie być niemiłym dla ludzi. Co myślisz o tych wszystkich sytuacjach, które Cię spotkały z samochodami? Uważam, że mam wielkiego pecha, jeżeli chodzi o to. Ponad 100 tysięcy straciłam już na tym, na oszustwach, Że ktoś mi obiecywał i tego nie było, a musiałam zapłacić, a ja zapłaciłam, bo chciałam szybko. Miałam też jedną sytuację z kucykiem, że miałam wymianę silnika u osób, które nie do końca znałam, ale zaufałam, bo powiedzieli, że oni ogarną. Wymienili mi silnik w tym kucyku, zapłaciłam jakieś chore pieniądze, totalnie razy dwa w ogóle cena wyrąbana w kosmos. I w momencie, kiedy chciałam odebrać ten stary silnik, to zostałam bardzo, bardzo zbywana, cały czas byłam zbywana i jak w końcu udało się odebrać ten silnik stary, to okazało się, że to nie był mój silnik. <laughs> Więc po prostu wszyscy chcą mnie walić, myślą, że mam bardzo dużo pieniędzy, na pewno mnie stać na te wszystkie rzeczy, ale nie, nie, już naprawdę ten rok to jest mój ostatni rok, jeżeli chodzi o samochody, bo nie chcę tego nawet liczyć, ale ja spokojnie mogłabym sobie już siedzieć w swoim mieszkaniu, <laughs> ale wybrałam pasję, wiadomo. Czy łączycie coś z poczciwym Krzychem? Nie, ale bardzo się lubimy. Umówiliśmy się właśnie na nagrywanie rolki w walentynki. Raz byliśmy na obiedzie. Lubimy się, zresztą jeździmy też razem zawody, mamy wspólne zajawki. Myślę, że jeszcze coś na pewno zobaczycie jakby w naszym duecie, więc łączy mnie to, że się lubimy, ale nic więcej. Jak się czujesz z tym, że Kinga nie jest już z Patrykiem? Wydaje mi się, że dobrze to zostało rozdzielone, ponieważ jak wiecie, ja z Patrykiem znam się dłużej niż z Kingą, ale z Kingą ta relacja była bardziej intensywna, bo jednak mieszkała u nas w domu i tak dalej. Lubię i Patryka, lubię i Kingę, znam stronę Kingi, znam stronę Patryka i mimo to lubię jedną stronę i drugą i mam kontakt i z Kingą, i z Patrykiem. Na szczęście nikt z nich nie wymaga tego, że o, jak się ze mną kolegujesz, to musisz nie mieć kontaktu z tą drugą osobą, więc ja bardzo się cieszę i po prostu mamy kontakt z jedną osobą, jak i z drugą, taki sam. Dlaczego postawiłaś na wynajem, a nie zakup mieszkania? Odpowiedź jest bardzo prosta. Nie wiem, czy będę mieszkać w Krakowie. Ceny mieszkań w Krakowie są ogromne. Teraz byłam w Dubaju i okazało się, że niektóre mieszkania w Dubaju po prostu kosztują tyle samo, co w Krakowie. Nie chcę się pakować w kredyt w pojedynkę, trochę się boję tego. Nie czuję się stabilnie, jeżeli chodzi o moje <laughs> zarobki po prostu. Więc na razie opcja dla mnie idealna, kiedy jestem sama, kiedy nie wiem jeszcze do końca, co ja będę robić za 5 lat, za 3, za 2, za rok. Nie chcę się pakować w kredyt na mieszkanie. Na razie jest mi tak dobrze. Ja też nie płacę bardzo dużo za to mieszkanie. Uważam, że płacę bardzo mało, ono jest też na obrzeżach, tak jak chciałam. No i taka jest odpowiedź na to pytanie. No i to już były wszystkie pytania, a ja Wam przypominam, żebyście sprawdzali ten, jak i inne zestawy LEGO. Link macie w opisie. I taki prezent dla fana motoryzacji i nie tylko będzie zarąbisty, więc polecanko, jeżeli nie wiecie, co kupić swojemu chłopakowi, dziewczynie, tacie, mężowi, to jak najbardziej to będzie zarąbiste.